Standardowo na każdej udanej wycieczce rowerowej musi być płyta betonowa. Cześć, witam Was na kanale Koło Łodzi. Ja dzisiaj wybieram się na ekspedycję w poszukiwaniu wody. Partia rządząca zapowiada kolejny Armagedon za kilka tygodni. Także nie pozostaje mi nic innego, jak przygotować się na całą tą tragedię i znaleźć wodę, żeby uratować rodzinę i zadbać o ludzkość. Bądźcie ze mną. Zapraszam. No i taka to trasa miała być. Dzisiaj w ramach mojego przeglądu toreb rowerowych wjechała kierowniczka od Jackpacka. No na początku mogę powiedzieć, że bardzo szybko się ją zapina na kierownicę. To jest wielki plus przyrody Molendy. Prawie rok temu wpadł mi do głowy pomysł zrobienia przeglądu toreb rowerowych na kierownicę. Chciałem wozić ze sobą aparat, jednak ciężko mi było po opisach technicznych na stronach, na sklepach wybrać idealny dla siebie produkt.
Fora internetowe i Facebook w zasadzie też nie chciał mi specjalnie pomóc w wyborze torby. Kupiłem jedną, okazała się zła, kupiłem drugą, okazała się lepsza, ale dalej miała pewne braki. I postanowiłem, że spróbuję zrobić coś dla siebie i dla w zasadzie innych użytkowników takich produktów. I tak powstała chęć zrobienia przeglądu toreb rowerowych. Jako że na co dzień zajmuję się filmem, sprawa uproszczona, mogę to zrobić porządnie. Merytorycznie też wiedziałem, że to ogarnę. Wszak na co dzień używam toreb fotograficznych i sprzętu fotograficznego, więc są to sprzęty drogie i wymagają dobrego zabezpieczenia w transporcie. Także temat torby na kierownicę wydał mi się dość bliski i fajny do ogarnięcia. Wyobraźcie sobie, jakież było moje zdziwienie, gdy na zapytanie, co ludzie sądzą o takim teście, dostałem większość komentarzy negatywnych. Ja wiem, że łatwiej jest komentować w internecie nie niż pomagać. Jednakże byłem przerażony tym faktem, bo naprawdę większość komentarzy była negatywna. W związku z powyższym byłem już bliski zrezygnowania, ale o bodajże dwudziestej trzeciej trzydzieści znalazła się jedna dobra duszyczka, która napisała do mnie, żebym grzecznie mówił, mówiąc, pierdzielił te negatywne komentarze i zrobił, co mam zrobić. No i tak od słowa do słowa wyszło na to, że zostałem jednak zmotywowany do tego, żeby taki przegląd toreb powstał. No i takim oto sposobem, trochę za namową Marcina Grudzińskiego, osoby dość znanej w świecie rowerowym, tudzież gravelowym, yy, postanowiłem podjąć się tego wyzwania i zrobić test, tudzież przegląd, jakby tego nie nazywać, toreb rowerowych. Jak na razie mam cztery torby, kierowniczkę od Jackpacka, J R C z Ultra Adventure, torbę od Hiking Dog oraz najtańszy produkt praktycznie dostępny na rynku od Sahu Roswell. Spodziewajcie się niebawem filmu o torbach.
Wiedziałem, że w tych rejonach ma swoją siedzibę firma Święcicki, producent wody źródlanej. Ale zobaczyłem szyld Grota Skalna. Raptem kilometr ode mnie. No to co? Jadę zobaczyć. Gdzie ta grota skalna? Jadę już dobry kilometr. A tu groty nie ma. O, jest jakiś drogowskaz na grotę. Hmm, może to grota na polu kukurydzy. Może to grota zrobiona z kukurydzy. Patrząc po widokach. No to chyba z braku wody nie umrzemy. Udało mi się znaleźć wodę. Dojeżdżam do kolejnego zbiornika wodnego. Tym razem Rybakówka. Ciekawe miejsce w okolicach Łodzi.
Opony już nie są takie czyściutkie. Błoto było, a jakże. A ja zbliżam się do kolejnego zbiornika wodnego. To już ostatni na mojej trasie. Czarnocin nie był ostatnim. Okazuje się, że jadę złą drogą, bo jadę wałem nad brzegiem stawu. A tu po prawo mam prawdziwą drogę, którą powinienem jechać. Ciekawi mnie, czy uda mi się na nią wjechać. Liczę na to, że tak, że nie będę musiał wracać. Oby tak było.
A raport z trasy wygląda tak, że dalej jadę cały czas pod wiatr. Zanosi się, że do samego końca będą warunki takie same. No ale skoro raz jechało się z wiatrem, to zwykle trzeba kiedyś jechać pod wiatr. Raport końcowy będzie na zero. Wjechałem do Rzgowa, co oznacza ni mniej, ni więcej, że powoli pora kończyć tą zabawę. Wjeżdżam teraz w dzielnicy willowej Popioły. No mam nadzieję, że uda mi się pokazać Wam pewną perełkę łódzką.